Obiecałam wam podcast o wilkołakach i oto jest. Ale zanim wysłuchacie do końca, napiszcie mi w komentarzu, o czym chcielibyście posłuchać w następnym odcinku. Może o wampirach, zombie albo o podmieńcach. Zostawcie też łapkę w górę pod filmem i zasubskrybujcie mój kanał. Na koniec powiem wam więcej o współczesnych wierzeniach, więc koniecznie zostańcie i posłuchajcie nocnego podcastu o wilkołakach. Wilkołak. Według wielu legend jest to człowiek, który z własnej woli albo przez klątwę zmienia się w wilka bądź wilkopodobnego stwora o cechach ludzkich. Taka zdolność nazywana jest wilkołactwem lub, bardziej naukowo, o ile w takich kwestiach mogę użyć tego stwierdzenia, likantropią. Już w starożytnej Grecji wierzono w wilkołaki, a samą przemianę wiązano z kanibalizmem i z arkadyjskim kultem Zeusa Lykajosa, któremu składano ofiary z ludzi. Człowiek, który wówczas pożywił się ludzkim mięsem, miał zamienić się w wilka. Transformacja ta nie była jednak stała, bo jeżeli przez dziewięć lat udało się takiemu wilkołakowi nie zaatakować żadnego człowieka, wtedy odzyskiwał swoją postać. Pisał o tym Pliniusz. Opowiedział historię pięściarza Demenetosa, któremu udało się wrócić do normalnego wyglądu i nawet wygrał zawody olimpijskie. Według tego samego autora w arkadyjskim rodzie Antosa wybrani członkowie zostawiali swoje ubrania na dębie, drzewie zapewne nieprzypadkowym, bo dąb był poświęcony właśnie Zeusowi, po czym przepływali staw. Następnie zamieniali się w wilki. Oczywiście mogli powrócić do swojej postaci i tutaj nawiązanie do historii Demenetosa, jeśli przez dziewięć lat nie zaatakowali żadnego człowieka. Jest też inna wersja mitu o arkadyjskich wilkołakach, w której według Pauzaniasza król Likaon złożył Zeusowi dziecko w ofierze i spożywał ludzką krew. Przez to został przemieniony w wilka. A jak podają inni autorzy, na przykład Owidiusz w Metamorfozach, likantropia była karą za to, że Likaon albo jego synowie wystawili boskość samego Zeusa na próbę, podając mu ludzkie mięso.
Wilkołactwo mogło też nawiązywać do starożytnych rzymskich obrzędów płodności, podczas których ubierano się w skóry zwierząt i przejmowano na jakiś czas ich naturę. Wykraczając już poza starożytny Rzym i Grecję, można znaleźć informacje o ludziach, którzy raz do roku zmieniali się w wilki. Według Herodota było to plemię Neurów. Jednak nie ma żadnych dowodów na to, czy tak naprawdę był to jakiś ich rytuał, czy jedynie uprzedzenie Greków do osadników żyjących na krańcach znanego świata. Pewne odniesienia do wilkołaków odnajdziemy również w rzymskich wierzeniach ludowych. Przykładowo w satyrykach Petroniusza możemy przeczytać tam o niewolniku Niceronie, który był świadkiem przemiany żołnierza w wilka. Niceronowi udało się ranić w szyję bestię, a gdy żołnierz odzyskał swoją ludzką postać, był ranny dokładnie w tym samym miejscu co wilkołak. Dla niewolnika był to niezbity dowód, że został świadkiem prawdziwej likantropii. Również w średniowieczu odnajdziemy wiele nawiązań do wilkołactwa. W Germanii z likantropią łączono berserków, których zwano czasami wilczymi skórami. Ponoć w bitwie wpadali w szał, zyskując dzięki temu nadludzką siłę i odporność na ból. W sadze rodu Wolsungów też zawarta jest historia Singmunda i jego syna, którzy przemieniali się w wilki po założeniu wilczych skór. Według legend irlandzkich wilkołakami byli mieszkańcy hrabstwa Ossory, a likantropia była cechą dziedziczoną po ich przodku. W niektórych przekazach z tych rejonów dowiadujemy się, że wilkołactwo było następstwem przekleństwa świętego Natalisa i trwało siedem lat. Jest to historia pewnego księdza. Spotkał on kiedyś parę Osyriańczyków, jednak nie byli oni już ludźmi, a wilkołakami. Kobieta była ledwie żywa i mężczyzna poprosił księdza o udzielenie jej sakramentów przed śmiercią. Według tego przekazu po siedmiu latach Osyriańczycy wracali do swojej ludzkiej postaci, a przemianie ulegały kolejne dwie osoby. Kolejnym irlandzkim świętym, który miał rzucić klątwę likantropii na cały ród każdego, kto przeszkodził mu w szerzeniu wiary chrześcijańskiej, był święty Patryk. Jednak ani czas przemiany, czy jej sposób nie był przypadkowy. Według Gerwazego z Tilbury niektórzy zmieniali się w wilki pod wpływem nowiu księżyca, przewracając się przez pysk na lewą stronę.
Istotną rolę odgrywało też ubranie, które zmieniający się w wilkołaka człowiek zostawiał albo według Gerwazego zaufanym towarzyszom, czy jak w dziełach Pliniusza na dębie. Również w literaturze dworskiej odnajdujemy informacje o tym, że jeśli ktoś zabierze ubrania należące do wilkołaka, to nie będzie on mógł już wrócić do swojej ludzkiej postaci. Pisała o tym na przykład Marie de France w jednej ze swoich opowieści. W tej historii pojawia się też motyw niewiernej żony, która namawia kochanka, by ten ukradł jej mężowi pozostawione w wydrążonym kamieniu ubrania. Jeśli chcielibyście wysłuchać całej tej historii, to wkrótce pojawi się tutaj na górze karta. szesnasty i siedemnasty wiek to przede wszystkim strach przed diabłem. Dlatego i przemianę w wilkołaka łączono wtedy z paktem z siłami nieczystymi. Autorzy z tego okresu mieli odmienne zdania na temat fizycznej przemiany w wilkołaka. Niektórzy uważali, że taka metamorfoza to jedynie iluzja wywołana przez diabła, co poniekąd zgadzało się z przekonaniami świętego Augustyna sprzed ponad tysiąca lat. Inni byli pewni, że demony naprawdę zmieniają ludzkie ciało w zwierzę, choć umysł pozostawał nadal ten sam. Właśnie w tym czasie dochodziło często do procesów o likantropię. Oskarżani potwierdzali to, że zawarli z diabłem pakt, a demon dawał im magiczną maść, skórę lub pas, dzięki którym mogli przemieniać się w wilki. Być może słyszeliście już o procesie Gilesa Garniera, znanego również jako Saint Bonneta, który w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym trzecim dopuścił się kilku morderstw dzieci niedaleko burgundzkiego miasta Dole. Garniera ujęto wraz z jego żoną przy zwłokach jednego z dzieci. osiemnastego stycznia tysiąc pięćset siedemdziesiątego czwartego roku Gilles Garnier po okrutnych i długich torturach został spalony na stosie po tym, jak przyznał się do zawarcia paktu z diabłem, który pokazał mu, w jaki sposób może przemieniać się w wilka, by wyżywić swoją rodzinę. A jeśli chodzi o naszą ojczyznę, to w Polsce nie było procesów o wilkołactwo, choć istniało ono zarówno w wierzeniach, jak i w literaturze. W wierzeniach ludowych w Europie był motyw wilczego pasterza, pana lasu, którego funkcję wskutek nawracania przypisywano świętym. I w Polsce był to święty Mikołaj, a na Białorusi, Ukrainie oraz u Słowian z południa święty Jerzy. Zatem jak w Polsce można było zostać wilkołakiem?
Ano oczywiście, że z miłości. Nie mogło być inaczej. Wilkołactwo było skutkiem klątwy, którą rzucała czarownica na niewiernego kochanka lub ukochanego, który nie odwzajemniał jej uczuć. A jak nie miłość, to jedzenie, ponieważ likantropia mogła być również karą za łakomstwo, ale też za brak szacunku wobec tak zwanego sakrum. Najczęstsze przykłady takich działań to nieprzychylna wypowiedź na temat śpiewu mniszek, przepędzenie wędrowca albo wyprawienie wesela w piątek. A skoro nawiązałam już do piątkowego wesela, to motyw przemiany w wilki wszystkich osób uczestniczących w takim weselu pojawiał się w wierzeniach ludowych aż do lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Wierzono również w wilkołactwo wrodzone i dotykało ono siódmego syna w rodzinie. Natomiast na terenie obecnych Węgier, a także Rumunii, uważano, iż likantropia to kara dla dzieci poczętych w okresach wskazanych przez Kościół do wstrzemięźliwości. Takie dziecko miało cechy typowo zwierzęce, a z rodzicami łączyła je jedynie nienawiść. Duch wilkołaka mógł ponadto wychodzić poza ciało i pożerać księżyc, powodując zaćmienie lub zabarwienie na czerwono. W niektórych rejonach wytyczne, jak zostać wilkołakiem, były jeszcze bardziej dokładne. We Włoszech likantropię uważano właściwie za chorobę, której towarzyszyły urojenia i napady niepowstrzymanego szału. Wilkołakiem mógł się stać mężczyzna urodzony w noc Bożego Narodzenia lub człowiek poczęty podczas pełni. Przemienić mógł się również śpiący latem pod gołym niebem, w nocy podczas pełni księżyca w środę albo piątek. Akurat we Włoszech wierzono też, że wilkołak po przemianie, czy to rzeczywistej, czy jedynie urojonej, nie był w stanie wejść po schodach ani drabinie. A jak pomagano takim osobom wrócić do swojej ludzkiej postaci? Rzucano w nich czymś z okna lub upuszczano im krwi. Według Słowian obroną przed wilkołakiem, a także narzędziem, które mogło odwrócić przemianę, były widły. Aby odczarować wilkołaka, można było wypowiedzieć też jego imię lub dać mu kawałek chleba. Dlaczego zatem w ogóle dochodziło do przemiany w wilkołaka? Wilkołactwo według wielu wierzeń było następstwem rzuconej klątwy. Można było się również nim zarazić przez ugryzienie innego wilkołaka. Jak wspomniałam, wilkiem stawały się również osoby, które zawarły pakt z diabłem i otrzymały od niego na przykład specjalną maść.
Ale to nie wszystko. Ludzie wierzyli również, że napicie się z wodopoju czy kałuży, przez którą wcześniej przeszedł wilkołak lub się napił, wywoływało przemianę. Likantropia mogła również być wrodzona, przekazywana między pokoleniami. Bardzo często przemiana wynikająca z ugryzienia lub wrodzona pojawiała się tylko podczas pełni, albo gdy osoba posiadająca taką zdolność tego chciała. Można powiedzieć, że to taki wilkołak na życzenie. Jeśli jednak ktoś został wilkołakiem z powodu rzuconej klątwy lub innych czarów, pozostawał pod postacią wilka na dłuższy czas lub nawet na zawsze. W dzisiejszej kulturze często spotykamy pewne połączenia losów wilkołaków z wampirami. Nie ma się co dziwić, bo takie mitologiczne konotacje były już dawno temu. W Europie istniały legendy mówiące o tym, że zmarły wilkołak zmieniał się właśnie w wampira. A z bliższych nam regionów znajdujemy słowo wolkodlak, które na Śląsku znaczy wilkołak, jednak w Serbii oznacza ono po prostu wampir. Może nam się wydawać, że te wszystkie wierzenia dotyczyły jedynie przeszłości. W końcu kiedyś ludzie inaczej tłumaczyli niektóre zjawiska czy zdarzenia. Na początku filmu obiecałam wam, że powiem trochę o współczesnych faktach na temat likantropii. Może ciężko w to uwierzyć, ale w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym w Stanach Zjednoczonych aż dziewięćset osób wykupiło ubezpieczenie na wypadek przemiany w wilkołaka. We współczesnej psychologii istnieje taki termin jak likantropia i jest to głęboka wiara pacjenta w to, że jest wilkiem lub jakimś innym dzikim zwierzęciem. W rzeczywistości nie dochodzi oczywiście do żadnej przemiany fizycznej, ale jeśli taka osoba jest całkowicie przekonana o swoim stanie, może stać się niebezpieczna dla otoczenia. Na szczęście wilkołaki spotyka się teraz najczęściej w literaturze i filmach. A jeśli macie ochotę na komedię, która pokaże wam pewne stereotypy na temat wilkołaków i nie tylko, obejrzyjcie koniecznie Co robimy w ukryciu. Nie będę przytaczać wszystkich książek i filmów, w których motyw wilkołaków się pojawia, bo ten film trwałby chyba ze trzy godziny. Ale jeśli macie jakieś swoje ulubione pozycje, to napiszcie o nich w komentarzu. Likantropia to nie tylko temat dla pisarzy czy scenarzystów. Jest również świetną inspiracją dla muzyków. Najczęściej takie utwory pojawiają się w muzyce metalowej. A jakie wyobrażenie wilkołaka panuje obecnie? Coraz częściej wilkołakami stają się kobiety, a nawet dzieci, co do tej pory było raczej sporadyczne.
Likantropia jest bardzo mocno związana z pełnią księżyca i nawet jeśli wilkołak posiada umiejętność kontrolowania swojej przemiany, to gdy luna jest w pełni, ma dużo większą moc. Pierwotnie srebro nie było w stanie zabić wilkołaka, a jedynie pozwalało powrócić mu do swojej ludzkiej postaci. Jednak teraz przyjmuje się, że to właśnie ono jest jedyną skuteczną i zabójczą bronią. W niektórych wersjach pojawia się również tojad, roślina, która skutecznie mogła wilkołaka osłabić, a nawet unicestwić. Czy wilkołaki rzeczywiście walczyły z wampirami? Patrząc z logicznego punktu widzenia, obie strony żywiły się ludźmi, więc były dla siebie konkurencją. Jednak zdarzają się przypadki, czy to w książkach, czy na ekranie, że te stworzenia nawet żyły w pewnej harmonii. I tutaj zapraszam Was do wysłuchania jednej z moich creepypast, gdzie właśnie do takiego porozumienia doszło. Historię znajdziecie tutaj.